Nic z wielkich projektów. Położenie stało się rozpaczliwe. Niedawno temu byliśmy tak szczęśliwi, awantury nasze miały się skończyć, a teraz czeka nas śmierć w lodowej pustyni. Albo obaj zginiemy, albo muszę o zachodzie słońca poświęcić lorda, który cierpiał rozciągnięty na zlodowaciałym śniegu, i wrócić na łono świata ludzkiego sam jeden. Płyn Nurreddina był już teraz jedynym zbawieniem moim. Zrozumiałem nagle, że i Anglika mógł wyrwać z objęć śmierci. Wszak lord Puckins otruł się jakąś kilkunastotysięczną cząstką grama alkaloidu. Jeśli go przywrócę do naturalnej wielkości, to wtedy drobna cząsteczka jadu, jaka dobija organizm Puckinsa małego, stanie się nic nieznacząca dla Puckinsa dużego i umierający może ozdrowieć. Ale co wtedy będzie ze mną? Zamyśliłem się ze smutkiem nad ponurą perspektywą, ale wnet otrząsnąłem się z niskiego egoizmu. Odezwało się sumienie. Jak to? Ty myślisz o sobie i o ambitnych celach własnych w chwili, gdy przyjaciel kona? Słońce właśnie zachodziło. Odpiąłem bez namysłu trzos, usadowiłem Anglika na śniegu i wlałem przemocą drogocenny płyn przez zaciśnięte zęby. Potem ukląkłem na śniegu, podtrzymując omdlałą jego postać. Stało się. Jeśli ten heroiczny krok nie pomoże, zginiemy obydwaj. Trzymając przyjaciela w objęciach, wpadłem sam w odrętwienie i anim spostrzegł, jak stracił chorobliwą cenę i przyszedł do normalnego stanu. Ocknąłem się dopiero na głos Puckinsa. Było już mocno szaro i pierwsze gwiazdy migotały na ciemnym niebios sklepieniu. Gdzie jesteśmy? Zapytał, zataczając wzrokiem dookoła. Cóż znaczy ten cukier lodowaty? Ot, śnieg. Nic osobliwego, ale powiedzże, milordzie, jak się czujesz? Doskonale. Przespałem się po królewsku, zimno mi tylko cokolwiek. Nie pamiętam, skądeśmy się tu wzięli. Opowiem ci wszystko, ale niech wpierw zbiorę myśli, odrzekłem, nie mogąc jeszcze sam zrozumieć, co się z nami stało. Lord Puckins zerwał się tymczasem lekko na nogi i żwawym krokiem ruszyliśmy po zlodowaciałej skorupie. Uderzyła mię teraz ta okoliczność, że byliśmy jednego wzrostu. Czyżby płyn Nurreddina nie poskutkował? Rozejrzałem się bacznie dookoła i poznałem, że obaj wróciliśmy do normalnych rozmiarów. Teraz zrozumiałem, że uratowało mię trzymanie lorda w objęciach w czasie, gdy rósł pod wpływem indyjskiego eliksiru. Anglik z powodu ciemności nie spostrzegł jeszcze swej przemiany. Dopiero gdyśmy zeszli na granity, poczuł, że jest już normalnym człowiekiem.
Nie wyobrazisz sobie, jak go to odkrycie rozgniewało i zmartwiło, szczególniej zaś, gdym mu opowiedział ostatnią przygodę. Przeze mnie twoje szczytne plany zniweczone. Doprawdy okupiłeś zbyt drogo, doktorze, moje nędzne życie. Ha, trudno, nie było innego wyjścia, zginęlibyśmy obaj. Czy widzisz, lordzie, światełko w dolinie? Tam sir Robert czeka na nas. Śpieszmy powitać druha i rozgrzać skostniałe członki w cieple ogniska. W godzinę znaleźliśmy się w dolinie i zaszliśmy strażę od tyłu. Sir Biggs zabierał się do spoczynku, gdy stanęliśmy jak widma w progu szałasu. Tak się zakończyły nasze przygody. Post scriptum. Na zakończenie winienem ci jeszcze małe objaśnienie. Pamiętasz, jakeś się srożył na entomologię, twierdząc, że wdzięki marnego świata owadziego niezdolne są zająć twej wyobraźni? Założyłem się wtedy z tobą, że jesteś w błędzie. Obecnie, w nadziei, że przeczytałeś z zajęciem moje opowiadanie, czas mi już wyznać, żem cię podszedł. Tajemnicza kruszynka natchnęła mię nagle myślą zmistyfikowania przyszłego ministra i upozorowawszy odpowiednio zwykły swój wyjazd do Zakopanego, napisałem niniejszą opowieść w wolnych od wycieczek chwilach. Wszystko w niej prawdziwe, z wyjątkiem lorda Pakinsa i eliksiru Nureddina. Na owadzie przygody patrzyłem własnymi oczami i opisałem, jak mogłem najdokładniej. Zamiast tylko zwykłego punktu widzenia obrałem inny, właściwszy do oceniania natury drobnych istot skrzydlatych, a przewodnikiem moim było pragnienie, aby cię nie znudzić. Obecnie proszę ze skruchą o przebaczenie i odpowiedź, czy zamiar mój choćby w małej udał się cząstce. Jeśli tak, trud mój sowicie jest wynagrodzony. W nadziei, że wkrótce się zobaczymy, ściskam cię serdecznie. Jan Muchołapski. Była to powieść Erazma Majewskiego Doktor Muchołapski. Fantastyczne przygody w świecie owadów. Czytał Mako.